Przedstawiamy młot udarowo-obrotowy Bosch GBH 540 DCE Professional. Uniwersalne narzędzie z systemem ograniczania drgań Vibration Control. Dzięki silnikowi o mocy 1150 W młot GBH 540 DCE Professional wierci do 30% szybciej niż inne młoty tej klasy. Skuteczny mechanizm udarowy robi naprawdę duże wrażenie. Praca młotem staje się bardziej komfortowa dzięki systemowi Vibration Control ograniczającemu szkodliwe drgania. Drgania w czasie pracy są znacznie mniej odczuwalne. Funkcja Turbo Power zapewnia wydajność narzędzia w trybie dłutowania, wykorzystując energię, która w trybie wiercenia zapewnia ruch obrotowy. Wypróbuj szybki, uniwersalny młot udarowo-obrotowy z systemem Vibration Control Bosch GBH 540 DCE Professional.